Chleb i wino w tradycji biblijnej ma przynajmniej takie trzy podstawowe znaczenia. Pierwsze, najbardziej znane, to jest pokarm, który jest podstawowy. Mamy już w Księdze Rodzaju Melchizedeka, który spotyka się z Abrahamem i przedstawia mu chleb i wino. Chleb i wino. Mamy w Księdze Sędziów Lewitę z Betlejem, który przychodzi do pewnego miejsca i mówi: ja potrzebuję tylko noclegu, mam słomę, paszę dla osłów, dla siebie i dla moich mam też chleb i wino, natomiast potrzebuję noclegu. Czyli byśmy takie powiedzieli coś, co jest podstawą do życia. W Polsce by się bardziej powiedziało może chleb i woda, nie? Czy chleb i herbata. Natomiast chleb i wino jest rzecz fundamentalna do przeżycia w kulturze semickiej. Drugi moment bardzo ważny z chlebem i winem to jest to, że to nie chodzi tylko o przeżycie. I w Księdze Psalmów, w 104 psalmie, mamy takie bardzo ciekawe zdanie, że wino rozwesela człowieka, rozwesela serce człowieka, a chleb krzepi to serce. I tam, gdzie jest słowo polskie krzepi, mamy hebrajskie słowo, które oznacza umacniać, być takim fundamentem, być taką podstawą. A więc pokarm jest czymś, co jest podstawą, koniecznością, ale kiedy mowa jest o winie, to jest mowa o rozweselaniu. Wydaje się, że wesele nie jest podstawowe do życia, że śmiech nie jest podstawowy do życia. No właśnie jest. Te pokarmy, ten chleb i wino, one są symbolem nie tylko tego, co jest konieczne do przeżycia, ale tego, co też jest konieczne do szczęścia. Bóg nie chce, żebyśmy żyli tylko na poziomie minimum. Bóg nie chce, żebyśmy po prostu mieli tylko to, co jest podstawowe. Bóg chce, żebyśmy również w życiu, żeby to, co nas karmi, dawało nam również szczęście. To również całe nasze szczęście przynosimy Panu Bogu w czasie Eucharystii. Ale jest jeszcze trzeci moment bardzo ważny. W Księdze Przysłów jest mowa o chlebie bezbożności i o winie przemocy. Że są tacy, którzy jedzą chleb bezbożności, czyli nie zwracając w ogóle uwagi na Pana Boga, i piją wino przemocy, to znaczy niszcząc drugiego człowieka. A więc możesz mieć te podstawowe pokarmy czy podstawowe środki do życia, ale te środki, jeżeli je masz, a je używasz bez Boga, czy niszcząc drugiego człowieka, to wtedy już przekraczasz, można powiedzieć, wszelkiego rodzaju granice. I to tyle jest ważne w czasie Eucharystii, że kiedy przynosimy chleb i wino, kiedy my myślimy o tym, że przynosimy do Pana Boga to, co jest dla nas podstawowe, żebyśmy sobie zadali pytanie, czy czasami te nasze środki materialne, czy to, co jest nam potrzebne do życia, czy czasem to nie jest uzyskane za pomocą kradzieży, za pomocą przemocy, za pomocą niszczenia drugiego człowieka. I czy czasami naprawdę przychodząc na Eucharystii, my mamy Boga w sercu? Bo jeśli nie ma w nas wiary, jeśli jest w nas jakaś taka przemoc czy niszczenie drugiego człowieka, to choćbyśmy przynieśli nawet złoto i srebro, to nie będzie to nigdy najświętsza ofiara.
W czasie obrzędu przygotowania darów jest taki moment, kiedy kapłan wlewa odrobinę wody do kielicha z winem. Co to oznacza? Przede wszystkim chyba najpiękniejsze znaczenie pokazuje jedność ofiary Jezusa Chrystusa z tymi ofiarami, które my przynosimy. Istota wina się nie zmienia, kiedy dodam do niego odrobinę wody. Nadal jest winem, ale ta woda jest realnie w nim obecna. Eucharystia jest ofiarą Jezusa Chrystusa i co do istoty się nie zmienia. Ale Jezus Chrystus przyłącza do swojej ofiary, włącza w swoją ofiarę wszystkie te ofiary, z którymi my przychodzimy. Wszystko to, co my Bogu ofiarowujemy i On to Bogu zanosi i Bogu ofiarowuje. Tak jak wino nie zmieniło się przez dodanie odrobiny wody, która jest w nim obecna, tak ofiara Jezusa Chrystusa co do istoty nie zmienia się przez to, że staje się również ofiarą Kościoła. Ale nasze ofiary są w tej ofierze Jezusa również obecne. A to oznacza, że ja mam na liturgię przynieść wszystkie rzeczy, które chcę Bogu ofiarować. Całe moje życie, wszystkim tym, jak to życie jest zbudowane, co stanowi o moim życiu, z bardzo konkretnymi wydarzeniami, sytuacjami, rozmowami, przeżyciami, tym wszystkim, co stanowi moje życie. I Konstytucja o Liturgii Świętej Soboru Watykańskiego II w 10. punkcie mówi, że liturgia jest szczytem i źródłem całej działalności Kościoła, tym samym całej mojej działalności, bo ja też jestem Kościołem, przez chrzest. Wobec tego ja mam przynieść wszystkie te rzeczy na liturgię i złożyć jako szczyt mojego życia wszystko to, co ja robię, wykonywanie moich obowiązków zawodowych, realizację moich relacji, małżeństwa, powołania, bycia rodzicem, wszystkim tym, wszystko to ma znaleźć szczyt w Eucharystii i przynoszę to na Eucharystię, żeby Panu Bogu to ofiarować. Całe dobro mojego życia. Ale równocześnie w tych wszystkich rzeczach, których nie domagam, w tym wszystkim, co stanowi moją słabość, moją grzech, co nie wyszło, to też przynoszę Panu Bogu, bo Eucharystia jest źródłem łaski. Proszę, Panie, przemień to. Spraw, żeby to było piękniejsze, żeby to było lepsze. Ofiaruję to Tobie. Pragnę Ci to oddać.
Challenge jest może taki dziwny, skoro chleb i wino to były podstawowe środki do życia, to wypisz na kartce, ale nie dwie, wypisz na kartce naprawdę 3, 4, 5 takich podstawowych środków do życia twoich, bez czego ty nie mógłbyś żyć.